Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku Knack 2. Jak sami pamiętacie, robiliśmy sobie poziom rozdział 7.2 i 7.3 chyba, z tego co kojarzę.
O, to tytani!
Robiliśmy dwa na raz.
Zaczynają się ruszać!
Zaczynają się ruszać.
Na szczęście ci są w kawałkach.
Aha. No to i tak, no. O. Wziąłem sobie ten topasowy relikt, który właśnie dostałem. Ciekawe, bardzo ciekawe, nie? A ty co się czaisz? Dobra. Co ja mam tu zrobić?
Uważałam, że byli tak piękni.
Patrzcie na to.
Wygląda na to, że błoto bardzo dobrze konserwuje.
Zdaje się, że gobliny chcą je uruchomić.
Lepiej się pośpiesz, Knack.
I tak pewnie będzie za późno. No, zwłaszcza jak jakieś kurwa pedały przyjdą i nie będą napierdalać. Chuj wie ile. No oczywiście. Ani to uników, ani to się coś cofnąć nie mogę, bo jak już się wpierdolę, to oczywiście się nie już napierdalają i ja mam gówno co tutaj do mówienia. Jak zwykle. No żeż ja pierdolę! No oczywiście, no. Daj mi tą twoją koleżaneczkę, kurwa. Tu nawet nie ma miejsca na bitwę. Dobra. Pies cię walił w dupę. Gra dla dzieci. Kogo ty chciałeś bić? Tego na górze? No nie dosięgnąłeś. Ty kurwa sieroto zamazana. I czaicie, że on przechodzi przez tekstury i on mnie jeszcze trafiał? Ten typ z dołu. No będę trofeum mały i wściekły. Nikogo nie zabiłem małym nakiem teraz, ale okej. Jak tam se wolą.
Zniszczcie ich!
Knack, szybko!
Knack!
O, kurwa.
Ukryj się gdzieś!
<gasps>
O, Knack. Bardzo miło cię widzieć. Myślisz, że masz jakąś szansę? Zabawne. Próbuj dalej, Knack. Choćbyś nie wiem, jak bardzo szybko biegł.
Okej.
I tak cię dorwę. I cię unicestwię. To jest jak polowanie na muchy.
<laughs> Tak, pewnie, no.
To jest jak polowanie na muchy.
To se kurwa upoluj muchę.
Bądź grzeczny i się nie ruszaj.
Pedale zajebany. Możesz chuj.
Ślisko, ale to ci nie pomoże.
Matkę masz śliską.
Zwycięstwo będzie moje!
Powstrzymaj go, Knack!
Tak, uratuj nas!
Patrz!
Nie, nak wcale cię nie widać, nie?
Jego klatka!
Czas na rewanż.
Jak możemy zbliżyć się do tego tytana?
Gdzie jesteś? Śmiało, pokaż się!
Możesz chuj.
O, Knack! Mam cię! <laughs>
<laughs> Chciałbyś, lol. O, sekret.
Dobra, wymieniłem to na ostatnią część wskaźnika serii. Ten gadżet zwiększa siłę ataku Knacka z każdym ciosem. Zdobyto trofeum Pupil Doktora, który zada przeciwnikowi w momencie otrzymania obrażeń. Knack traci premię do ataku.
Załatw go!
No, ta.
Trzeba dostać się do słabego punktu na klatce piersiowej.
Tu jesteś! Zabawmy się, Knack!
To już dobrze wiesz, typie, z kim ja się mogę dobrze zabawić.
Dziękuję, Knack. Także wam. Uratowaliście dziś wiele istnień. Szczególnie dumny jestem z ciebie.
Dziękuję, Ksander. Ale nie jesteśmy bliżej powstrzymania Gandahara.
Jesteśmy w punkcie wyjścia.
No nie do końca. Na początku fajnie było popatrzeć, jak Knack rozwala roboty.
Racja. Coś mi świta. Tu widzieliśmy, jak się obudziły. Na wyprawie. Później budziły się na przełęczy, niedaleko stąd. A tu walczyliśmy z nimi dzisiaj.
Te punkty układają się w linię.
No właśnie. Jakby budziły się kolejno od centrum kontroli. Blisko? Dalej?
To by znaczyło, że centrum jest gdzieś w oceanie.
To śmiałe założenie oparte na domysłach. Nie jestem pewien.
Pierwszy raz zgadzam się z Ksanderem. To jest naprawdę interesująca teoria. Ale lepiej skupić się na pewniejszych tropach. Pomyślałem, skonfigurowany detektor nie mógłby wskazać...
Ryder?
Wiesz, że jestem po twojej stronie. Ale centrum kontroli na środku oceanu?
Ksanderze, są dość pewny.
To nieprawdopodobne.
My tu w klasztorze patrzymy w przyszłość podczas tworzenia technologii. Chodź, pokażę ci nowoczesność, doktorze.
Nowoczesność?
Wiem, że to jest słaby argument, ale po prostu mam przeczucie. I kto wie, może mam rację. To nie jest nieprawdopodobne. Wiesz co? Masz rację. Moja teoria zasługuje na sprawdzenie. Chodźmy. Dzięki za rozmowę.
<laughs> Nic nie powiedział. <laughs> O, Ewa też.
Coś długo wam to zajęło.
Witam na pokładzie.
Cały ty, Lukas.
Mamy już coś?
Nic nie widać, ale wiem, że tam jest. Mam przeczucie.
Zawsze działasz pod wpływem przeczucia, Lukas?
Oczywiście. Ty nie?
Teraz chyba tak.
To tylko chmura.
Jesteś pewien?
Ta. A pod chmurą?
Masz rację. Sprawdźmy to.
Centrum dowodzenia.
To jest wyspa z wieżą. Tak jest, wysoką i metalową. Ksander był zdziwiony, że coś znaleźliśmy.
Starczyły tylko 3 podejścia.
4, ale kto by liczył? Teraz znajdźmy Gandahara.
Rozdział 8.1. Odkrywcy na wyspie. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle.
Kiedy Ksander tu dotrze, będzie z nas dumny.
Ta ogromna wieża wysyła sygnał, który budzi roboty.
Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Knack 2.